Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyś w dzień zmartwychwstania żyły w zaproszenie Pokusiu i zasiadły z nim u stołu w Świętym. Błogosław Panu. Obchodzimy uroczystość zmartwychwstania Chrystusa, najważniejsze święta dla wszystkich chrześcijan. Wspominamy zbawcze dni męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa. To właśnie te dni dały każdemu z nas zbawienie i w tym zbawieniu uczestniczymy. Rozważamy tę ogromną tajemnicę naszej wiary, kiedy to miłość Boga okazała się większa niż nasze grzechy, niż nasze słabości. Ta miłość pokonała śmierć i każdy z nas w zmartwychwstaniu Chrystusa będzie miał swój udział. Dziękujmy Bogu za ten wielki dar Jego zmartwychwstania, za ten udział w Jego zmartwychwstaniu każdego z nas i na nadchodzące święta życzę Wam, drodzy braniewianie, drodzy goście, wszelkich łask Bożych. Niech nasze serca zmartwychwstaną. Niech zmartwychwstaną dla Boga. Niech w naszych sercach będzie pokój, radość, dobro i miłość, nie tylko w tych dniach, ale też przez całe nasze życie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu braniewskiego. Święta Wielkiej Nocy to święta skłaniające do refleksji, to święta radości przeżywanej wspólnie z bliskimi. Życzę Państwu świąt pogodnych, zdrowych, wiele radości z bycia z bliskimi, z rodziną. Przeżywanie Zmartwychwstania Pańskiego to także czas nowych nadziei i pomysłów. Życzę Państwu, aby te nadzieje się spełniły, by nadchodzące dni były lepsze od mijających. Życzę wytrwałości w omijaniu przeszkód i raf na swojej drodze, a także dużo, dużo wzajemnej życzliwości. Wesołych świąt Wielkiej Nocy.
Drodzy mieszkańcy Braniewa, w imieniu wszystkich pracowników Urzędu Miasta pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Pogody ducha, ciepła, spokoju, aby te święta spędzone były przez Was w gronie rodzinnym, w gronie najbliższych. Niech zmartwychwstały Chrystus wszystkim nam błogosławi.
Szanowni mieszkańcy Braniewa, w imieniu własnym oraz wszystkich radnych Rady Miejskiej pragnę wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia wielkanocne. Niech Chrystus zmartwychwstały przyniesie wszystkim wiosenne kwiaty radości, miłości, spokoju i szczęścia. Wesołych świąt!